Good morning. Witam, tutaj Simons Lucas i dziewiąty, tak, dziewiąty odcinek przemyśleń lucasowych. Dzisiaj ogólnie będziemy mówić, znaczy ja będę mówić o Saints Row trzy, no i Saints Row cztery. No to już, jak wiecie, yy, właściwie to już skończyłem Saints Row trójkę i już filmy mam nagrane na moim kompie. Tylko trzeba je przesłać i już będą na YouTube. Z tym, że będzie taki wyjątek, ponieważ ta gra mi się naprawdę spodobała. I na końcu mamy dwa do wyboru zakończenia, więc zrobię film z jednego zakończenia, no i z drugiego. Już jednego zrobiłem, więc teraz tylko wystarczy, że zrobię film z drugiego zakończenia i już możemy tą serię zakończyć i się już zająć na poważnie Saints Row cztery. No i oraz trzeba zrobić też nową serię, ponieważ na razie nagrywam do was filmy z Obliviona. Saints Row cztery będę nagrywać. Yy, Happy Wheels oczywiście. Need for Speed Hot Pursuit. No i teraz będzie też chyba Sniper Elite V dwa. Pytanie tylko, kiedy będzie z tej gry pierwszy gameplay. No nie wiem, czy będzie w tym tygodniu, w każdym razie będzie niedługo. Będzie na pewno w tym, a jak nie, to w przyszłym tygodniu. Ponieważ na moim kanale jest taka, taka potrzebna urozmaicenie trochę, strzelaniny trochę, wyścigów, trochę gry akcji, więc wydaje mi się, że to będzie naprawdę dobra gra. No i spodobała mi się ona, ja grałem na konsoli PlayStation, PlayStation trzy, więc na kompie będzie się grało jeszcze lepiej. Właściwie na laptopie. Bo nad kompa nie odpala. A odnośnie D L C do... No to sobie tak pomyślałem, że teraz już na pewno trójce, tylko no jak przejdę Saints Row cztery, to może wtedy się zajmiemy dodatkami do, do gry, do Saints Row trzy, no i chyba do Saints Row cztery, ale muszę pierw, mówię, pierw muszę przejść czwórkę, trójkę już przeszłem, tylko zrobię ostatni odcinek, drugie zakończenie do wyboru, no i już będzie wszystko gotowe. No i będzie niedługo Saints, co ja pierdolę, Sniper Elite V dwa na moim pierwszym kanale, a na drugim Jutro się na nim pojawi gameplay z G T A cztery. No ale wiecie, jaki gameplay na moim kanale drugim. Oraz już jak będziemy przy tym G T A, to, to tajemnice ciekawostki też z G T A cztery na moim kanale pierwszym. Także jutro zapraszam. No i przy okazji będzie chyba też Killzone trzy, jak już konsolę odpalam, to żeby było do parę filmów. W każdym razie dzisiaj będzie Saints Row trzy i się na tym skupmy, żeby go zakończyć. Ja już nie pierdolę, tylko się biorę do roboty, bo jest godzina piętnaście po siódmej, więc zostało trzy, trzy i pół godziny. No to cztery godziny zostały. I ja się z wami żegnam. No i trzymajcie się. I pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału pierwszego i drugiego. No i trzymajcie się.